Nazywam się Magdalena Janiszewska. Na skrzyżowaniu ulic Krzywoustego i Piastów doszło dziś do tragicznego wypadku. Rozpędzony samochód marki Mercedes wjechał na przystanek autobusowy i potrącił dwoje przechodniów. Jak już wiadomo, kierowca był pod wpływem alkoholu i grozi mu nawet do pięciu lat pozbawienia wolności. Producent zabawek skonstruował skarbonkę, która pomoże Japończykom oszczędzać. Kiedy zapomina się o wrzucaniu do niej pieniędzy, skarbonka głośno o sobie przypomina. Kiedy właściciel nie zasili skarbonki dzienną dawką gotówki, zasilana bateriami zabawka wibruje i co godzinę hałasuje. Kończy się to głośnym dźwiękiem przypominającym wybuch i wyrzuceniem zawartości na zewnątrz. Z taką skarbonką nie ma innej rady. Trzeba oszczędzać, powiedział przedstawiciel firmy Tomi. Chcieliśmy dodać trochę dreszczyku emocji procesowi oszczędzania, który zwykle jest bolesny, dodał. Produkt kosztuje trzy tysiące jenów. W Chinach mężczyzn w wieku odpowiednim do zawarcia małżeństwa jest o osiemnaście milionów więcej niż kobiet, podały wczoraj państwowe media. Jest to spowodowane tym, że wiele Chinek decyduje się na aborcję, jeśli wiedzą, że urodziłyby dziewczynkę. W kulturze chińskiej tradycyjnie większą wartość przykładano do posiadania męskiego potomka. W kraju środka na sto dziewczynek rodzi się stu dziewiętnastu chłopców, a na wsi nawet stu dwudziestu dwóch, poinformowała agencja Xinhua. Dane na temat przekazał przewodniczący Państwowej Komisji do Spraw Ludności i Planowania Rodziny Zhang Weiqing. Choć ustalenie płci płodu za pomocą U S G jest w Chinach nielegalne, to wielu przyszłych rodziców decyduje się płacić przeprowadzenie takiego badania. Zhang zapowiedział, że władze będą zwalczać to zjawisko. Dziękuję.